Warsztaty artystyczne Zaczaruj papier to czterodniowa przygoda rozwijająca talenty plastyczne, umiejętności manualne i kreatywność. Z naszą kamerą odwiedziliśmy Galerię OKNO Słubickiego Miejskiego Ośrodka Kultury podczas warsztatowych zajęć.
Zaproponowaliśmy na ferie takie hasło Zaczaruj papier i pokazujemy, co z tego papieru można zrobić. Zarówno tworzyliśmy zwierzęta, pokazując, jak zginać, jak formować, żeby one były 3D, jak to młodzież mówi, jak robić formę, którą można się bawić, która może być fajną wizytówką, może stać się również kartką podarunkową. Barwiliśmy też papier, pokazując, że są metody, którym można kreatywnie i efektownie zabarwić. Robiliśmy to metodą ebru, czyli turecką metodą barwienia papieru. Wychodził piękny marmurkowy kolor mieniący się różnymi barwami, który jutro będziemy wykorzystywali w praktyce do tworzenia nowych rzeczy. Dzisiaj całkowicie inny papier, bo papier światłoczuły, taki papier, jak się używało jeszcze w tradycyjnej fotografii, z którego robimy kartki, układamy elementy, używamy odczynników fotograficznych, nadając kolor, ekspresję, no i ujawniamy tą magię, że nagle z przezroczystych tej wody, czyli tak naprawdę odczynników, układając to na papierze fotograficznym, pokazują się nam różne przedmioty i elementy, które dzieci robią. Powstają tu już kartki na przykład walentynkowe, czy też zakładki do książek.
Myślę, że część uczestników pewnie jest nowa, ale część to już są osoby, które bardzo chętnie korzystają. Właściwie jak tylko pojawiają się warsztaty, to chcą się doskonalić po prostu. Dla nich to jest coś, co gdzieś stanowi część już ich pasji pewnie, prawda?
Tak, mamy tu właściwie, chociaż mamy większość osób nowych na obecnych warsztatach, ale rzeczywiście pojawiają się tutaj osoby, które penetrują różne techniki, formy, korzystają z tego, co tutaj w galerii mamy, aby rozwijać swoje talenty i umiejętności, bo akurat te osoby również myślą, żeby się w przyszłości w tym kierunku rozwijać, więc to też jakby taką inwestycję w siebie traktują i to nas oczywiście bardzo cieszy.
Patrząc na prace, które powstały podczas warsztatów, widać, że dla kreatywnych osób karton i papier może być znakomitym tworzywem.